Wiersz pod tytułem Prima Aprilis Jana Brzechwy. Wiecie, co było pierwszego kwietnia? Kokoszce wyrósł wielbłądzi garb. W niebie fruwała krowa stuletnia, a na topoli świergotał karp. Żyrafa miała króciutką szyję, lwią grzywą groźnie potrząsał paw. Wilk do jagnięcia wołał niech żyje, a zając przebył ocean wpław. Tygrys przed myszą uciekał z trwogą, wielbłąd słonia ciągnął za czub. Kotu wyrosły jelenie rogi, a baranowi bociani dziób. Niedźwiedź miał ptasie skrzydła po bokach, krokodyl stłukł się i krzyknął brzdęk. Prima aprilis wołała foka, a hipopotam ze śmiechu pękł.